Polska, Europa, Świat. Dziś łączymy się ze Zbyszkiem Parafianowiczem, który jest w tym momencie w podróży reporterskiej. Dzień dobry, Zbyszku. Powiedziałem, że jesteś w podróży reporterskiej. W jakimś sensie wracamy do tematu, o którym rozmawialiśmy, do takiego dyskusji o tym, czy Ukraina jest w tym momencie pod ścianą, jeżeli chodzi o sytuację i na froncie, jeżeli chodzi o sytuację polityczną. Ty pojechałeś to sprawdzić. W związku z tym pytanie, jak wygląda Ukraina na wojnie? Czy nasz pesymizm z zeszłego tygodnia był uzasadniony? Dzień dobry.
Dzień dobry, tak, dzień dobry. Znaczy to Ukraina w zasadzie, jak się komentuje sprawy związane z wojną czy z polityką Kijowa, to określenie, że Ukraina jest pod ścianą, słyszy się bardzo często. To jest zresztą jeden z rozmówców w mojej książce miał w zwyczaju, no, skomentował, że w tym początkowym etapie wojny generalicja polska co chwilę mówiła, że za 72 godziny się wszystko rozstrzygnie, za chwilę wszystko...
I te 72 godziny trwały 3 miesiące, aż w końcu już przestali to powtarzać, tak?
Tak, w zasadzie można powiedzieć, że te 72 godziny trwają od 2014 roku, czyli od aneksji Krymu i to co chwilę powtarzane są tezy o tym, że Ukraina bankrutuje jako państwo finansowo, że przegrywa wojnę. Rzeczywiście Ukraina jest w skomplikowanej sytuacji, ale Ukraina w skomplikowanej sytuacji jest nie od wczoraj, ani nie od miesiąca, ani nie od pół roku, tylko co najmniej od schyłkowego Kuczmy. Kiedy do władzy zaczęły aspirować siły prozachodnie, proatlantyckie, Juszczenko, Tymoszenko, Poroszenko, czyli wszyscy ci, którzy przejęli władzę na Majdanie w 2004 roku i te jakby napięcia, czy też okresy wzmożonego ciśnienia Rosji na Ukrainę, no po prostu powtarzają się regularnie od tego 2004 roku. Początkowo była to wojna raczej wywiadów, służb specjalnych związana z truciem Juszczenki, czy też z próbą wpływania na wybory na Ukrainie, później zainstalowania prezydenta, który był złodziejem i który miał tą Ukrainę rozkraść, doprowadzić do upadku strukturalnego poprzez korupcję. No i teraz mamy wojnę. No na początku była to wojna separatystyczna, aneksja, a teraz jest to wojna na pełną skalę, która w zasadzie już w tym momencie przeradza się, już jest takim turbo Donbasem na chwilę przed zamrożeniem. I ta sytuacja jest, no ona jest trudna obiektywnie, prawda? No, Zełenski był w Stanach i wracając ze Stanów dowiedział się o tym, że pada Wuhłedar, o którym rozmawialiśmy tydzień temu. Teraz jesteśmy w momencie, w którym niejasny jest los Torecka. Dane na ten temat są różne. Niektórzy mówią, że już cały Toreck jest w rękach Rosjan.
Wojsko ukraińskie zapewnia, że jeszcze są rejony, w których kontroluje sytuację. Wiadomo, że Rosjanie odcinają te wszystkie drogi na zachód od miast w południowym Donbasie. Mówimy o takich miejscach jak Kurachowe czy Pokrowsk, te wszystkie drogi na...
Czyli Rosjanie koncentrują się na tym, żeby zrealizować tą strategię, o której mówiłeś w zeszłym tygodniu, czyli domknięcia swojej okupacji Donbasu.
Tak jest. Ona jest niezmienna.
I jeszcze dodatkowo dochodzą informacje o tym, że skomplikowana jest sytuacja wojsk ukraińskich w Rosji, czyli tych, które stacjonują, które walczą w obwodzie kurskim, gdzie trwa rosyjska kontrofensywa.
Ona jest niezmienna. Tak, te doniesienia są bardzo pesymistyczne, natomiast tutaj też komentowanie w sposób jednoznaczny, taki z pozycji jakiejś wiedzy zakulisowej jest niepoważne i nieodpowiedzialne, bo tak naprawdę informacji na temat tego, co dzieje się w obwodzie kurskim, nie mamy żadnych. Żadnej wiążącej wiedzy na temat tego, gdzie są Ukraińcy, jakie mają straty, jakie siły sprowadzili Rosjanie do obwodu kurskiego. Amerykanie szacują, że jest to do 50 tysięcy żołnierzy, którzy...
To jest bardzo dużo jak na warunki tej wojny.
To jest bardzo dużo. I mówimy o sytuacji, w której najprawdopodobniej nie wycofywano oddziałów z Donbasu, czyli tam, gdzie ten front jest najbardziej perspektywiczny. Ale wracając jeszcze do tematu Donbasu, no tutaj po rozmowach na Ukrainie no bardzo wyraźnie widać, że Rosjanie te miasta odcinają, takie jak Pokrowsk czy Kurachowe, w takim sensie, że no blokują drogi dronami FPV. Krótko mówiąc, atakują wszystko, co na tych drogach się porusza albo co przypominać może obecność wojskową i będą się szykowali do zdobywania tych miast. To jeszcze pewnie potrwa, natomiast no, te postępy tam w rejonie Torecka, New Yorku czy Kurachowego, one są wyraźne. Też Myrnohradu, czy też wiosek położonych, czy też mieścinek położonych, przysiłków na wschód i na południe od Myrnohradu. To wszystko jest rzeczywiście, ten obraz jest pesymistyczny. Front trzeszczy.
Zbyszek, ale jakby ten front trzeszczy, ale z punktu widzenia wojskowego to jest tak jak powiedziałeś, my musimy zachować daleko posuniętą ostrożność w mówieniu o tej rzeczywistości, ale ten pesymizm, który się pojawia, który się pojawił też w naszej rozmowie, to był pesymizm dotyczący tego, czy Ukraińcom w tym długotrwałym już konflikcie, bardzo długotrwałym, my się powoli zbliżamy tak naprawdę do długości tego, co Rosjanie nazywają Wielką Wojną Ojczyźnianą, czyli konfliktu 41-45, że Ukraińcom nie udało się stworzyć systemowych rozwiązań, które pozwalają im trwać w tym długim konflikcie. Systemowych rozwiązań dotyczących mobilizacji, uzupełniania jednostek, rotacji jednostek, tego, żeby one się mogły odbudowywać, i systemowych rozwiązań dotyczących funkcjonowania państwa. I znowu mam wątpliwość, czy ten pesymizm, te tezy, które teraz postawiłem, są uzasadnione, bo z drugiej strony, jak się spojrzy, ty mówisz o Turbo Donbasie, to, że jest Turbo Donbas, oznacza, że jest też Turbo Ukraina po 2014 roku, która normalnie funkcjonowała. Jak się patrzy na wiele elementów ukraińskiej gospodarki, to dzięki otwarciu kanału eksportowego przez Morze Czarne, to trwa. Ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o ten mechanizm trwania w wojnie, to jest bardzo dużo wątpliwości. Więc to jest pytanie nawet nie tyle o wojsko, co o ukraińskie państwo.
Tak, i to jest pytanie kluczowe. Jesteśmy tak naprawdę, jest poniedziałek, w sobotę, z piątku na sobotę była w Kijowie wielka impreza, koncert takiego dość znanego zespołu Okean Elzy. No i ten koncert posłużył za łapankę do wyłapywania, jako okazja do przeprowadzenia łapanki. Te WKU, te komendy uzupełnień po prostu wyłapywały tych, którzy się uchylają od poboru. Jeżeli taka łapanka była organizowana, a są tego typu imprezy, takie akcje organizowane są cyklicznie tu na Ukrainie, no to jest jednoznaczny dowód, że ten pobór nie przebiega pomyślnie. To samo miało miejsce we Lwowie. Piątek, piąteczek, piątunio został potraktowany jako okazja do tego, żeby wyłapać tych, którzy przed poborem się uchylają. I to jest
Jednocześnie rośnie bardzo szybko liczba informacji o wszczętych postępowaniach w sprawie dezercji, czyli to pokazuje, że z kolei te jednostki, które są frontowe, które walczą, to są jednostki, w których coraz trudniej utrzymać żołnierzy na linii frontu, tak?
No to prawda, rozmawialiśmy też w ubiegłym tygodniu o tej Brygadzie Obrony Terytorialnej, która nie zrotowała w sposób właściwy 72. Brygady w Wuhłedarze. Ci ludzie, oni później, po tej nieudanej operacji krążyli po Ukrainie, protestowali, wyrażali swój taki bunt przeciwko temu, jak jest prowadzona wojna, jak jest prowadzona polityka bezpieczeństwa państwa. To jest sytuacja w gruncie rzeczy no, niepojęta. Oni natychmiast po tej nieudanej akcji powinni zostać wyłapani, aresztowani, powinni trafić do aresztów wojskowych. Przy czym też państwo ukraińskie tego nie postępuje w sposób drastyczny w takich sytuacjach, bo wie, że jest ogromne napięcie pomiędzy władzami cywilnymi a wojskiem, które jest na Donbasie, które broni tego frontu, który po prostu trzeszczy. I to napięcie jest bardzo wyraźne. Z jednej strony mamy taki optymizm urzędowy, może też posłużę się przykładem. Ja wczoraj rozmawiałem z jednym z deputowanych, którego zapytałem o szczegóły planu zwycięstwa. To jest deputowany Sługi Narodu, zbliżony do szefa parlamentu ukraińskiego, także doskonale poinformowana osoba.
A ten plan zwycięstwa to jest to hasło, z którym Zełenski jechał do Waszyngtonu, czyli plan tego, żeby doprowadzić do szybkiego zakończenia konfliktu poprzez ukraińskie zwycięstwo, tak?
Tak, i teraz słuchaj, jaka była odpowiedź deputowanego na temat składu punktów w planie zwycięstwa. On powiedział, że to jest odbicie Donbasu i Krymu w ciągu kolejnych 6 do 9 miesięcy, to jest wycofanie wojsk rosyjskich z Ukrainy i objęcie Ukrainy gwarancjami bezpieczeństwa, najlepiej członkostwem w NATO.
No przecież to jest wszystko nierealne, to jest...
To jest oczywiście abstrakcja. Można to interpretować tylko w jeden sposób. Ukraińcy wodują tą narrację po to, żeby osiągnąć przynajmniej jeden z tych punktów i to nie pełne członkostwo w NATO, ale uzyskanie gwarancji podobnych do artykułu 5, czyli gwarancji Stanów Zjednoczonych i Zjednoczonego Królestwa, że w razie ponownego ataku obydwa te państwa wejdą do wojny. Taki jest cel strategiczny władz w Kijowie w tych negocjacjach przy rozmowie o planie zwycięstwa. A ta kwestia związana z granicami z 1991 roku, wycofaniem wojsk, odwojowaniem Krymu, Donbasu jest oczywiście spinem, jest oczywiście narracją. Jeszcze z jeden z tych punktów, bo dopytywałem o to, jak będzie wyglądała kwestia wyborów na Ukrainie, z racji tego, że rozmawiałem z deputowanym, zbliżonym po prostu do szefa parlamentu ukraińskiego. On twierdzi, że do tych wyborów może dojść i władza będzie dążyła do tego, żeby doszło w przeciągu 9 miesięcy, aby tą władzę ponownie legitymizować. I mówimy o wyborach i prezydenckich, i parlamentarnych, i wyborach lokalnych. Także w elitach politycznych jest, oczywiście oni posługują się narracjami, czy też narratywami, jak to się mówi, do tego, żeby opisywać rzeczywistość. One nie mają zbyt wiele wspólnego z realiami. Trzeba je dekodować, próbować zrozumieć, co jest pod tymi zdaniami zaszyte. Natomiast ta wola do tego, żeby ten konflikt mrozić, jest również w elitach politycznych ukraińskich, bo one rozumieją, że zasoby ukraińskie się kurczą, a postępy rosyjskie na Donbasie są coraz dynamiczniejsze i Rosjanie po prostu w tym sezonie znacznie zbliżą się do granic administracyjnych obwodu donieckiego.
To jeszcze, to w takim wypadku, żeby dołożyć pesymizmu do tego, co mówisz, wiesz, jakby ja jestem zafiksowany na tematy gospodarcze, mamy za sobą tydzień danych z europejskiej gospodarki, z niemieckiej gospodarki. Dzisiaj, czyli w poniedziałek, widziałem taką prognozę przygotowaną przez Bloomberga dotyczącą tego, jakie są perspektywy na kolejne kwartały w niemieckiej gospodarce i tam jest bardzo jasny sygnał, że idziemy w stronę recesji albo czegoś, co będzie recesyjne. Niezależnie od tego, jak to nazwiemy, to niemiecki model gospodarczy nie został przestawiony, nie udało się go przestawić, mimo tego, że chcieli to zrobić Zieloni, mimo że chciał to robić wicekanclerz Habeck, nie udało się go przestawić na model, w którym nie będziemy uzależnieni od tanich surowców energetycznych. To uzależnienie modelu rozwoju gospodarczego Niemiec od rosyjskiego gazu jest faktem, nie udało się tego przestawić. Czyli jeżeli byłoby zamrożenie, to mam takie wrażenie, że być może jestem pesymistą, ale mam takie wrażenie, że nie będzie długiej zwłoki w tym, aż pieniądze, ale też technologie z Europy Zachodniej zaczną znowu płynąć do Rosji, a jednocześnie już z takiej krótszej perspektywy, z punktu widzenia Ukraińców, rozmawialiśmy też o tym, że Zełenski i ekipa rządząca w Kijowie postawiła w dużym stopniu na demokratów, a ostatnie sondaże ze Stanów Zjednoczonych są takie, że jakby to zwycięstwo Trumpa staje się coraz bardziej realne. Z punktu widzenia Rosjan warto poczekać do wyborów, bo może wygra Trump. Kamala Harris niespecjalnie więcej Ukraińcom da, a Trump ich być może przyciśnie. Z punktu widzenia Rosjan warto jeszcze być może poczekać parę miesięcy, licząc na to, że korzystając z tego, że mają pieniądze, też Financial Times pokazywał, że rośnie rosyjska flota Shadow Fleet, czyli ta flota, która dostarcza ropę naftową, więc jest strumień pieniędzy, można kupować za rupie, których mają Rosjanie dużo, trochę technologii z z Indii, gdzie jest też dużo starego rosyjskiego sprzętu, który można teraz odkupić. No i ten obraz jest pesymistyczny w krótkim terminie, ale też w długim terminie, bo jeżeli byłby ten Mińsk 3, to jest pytanie, ile warte byłyby te gwarancje, biorąc pod uwagę determinację Rosjan do tego, żeby jednak Ukrainę przetrącić jako państwo. Wymieniłem taki szereg czynników bliższych, Trump, trochę dłuższych, czyli Niemcy i takich długoterminowych, czyli rosyjska zdolność do toczenia wojny. I żaden z nich też nie jest optymistyczny. Żaden z nich też z punktu widzenia Ukrainy nie jest dobry.
Czy najwięcej...
Zastanawiam się, czy coś można pozytywnego powiedzieć teraz jeszcze.
O nie, no oczywiście, ja wczoraj bardzo wiele optymistycznych słów usłyszałem od deputowanego, o którym ci wspominałem. No, odbicie Krymu, Donbasu, wycofanie wojsk rosyjskich, wszystko to są informacje bardzo optymistyczne. Ja się aż bałem zapytać, czy mówimy o marszu później tylko na Moskwę, czy też o uzyskaniu dostępu do Morza Bałtyckiego i zajęciu Petersburga, prawda? Także rzeczywiście tutaj pewien optymizm, przynajmniej oficjalny na scenie politycznej ukraińskiej jest ogromny. Natomiast jeśli spojrzymy na nastroje polityczne na zachodzie Europy, no to przeanalizujmy sobie mapę wyborczą ostatniego czasu. Słowacją rządzi Fico i politycy, którzy jednoznacznie mówią o konieczności kończenia wojny i dogadywania się z Rosjanami. Na Węgrzech ciągle rządzi Orban
A Fico jeszcze nie znosi, Fico nie znosi Ukraińców, jeszcze z jakichś tam powodów osobistych.
z uzasadnionych powodów, z powodów osobistych, ponieważ to też może wspomnijmy o tym, bo to też pokazuje, jakie konsekwencje ma nieodpowiedzialna polityka elit politycznych ukraińskich wobec partnerów małych, mniej ważnych, tak jak Słowacja.
No, to jest niesamowita historia.
Tu mówimy o latach po 2004 roku, o rządzie Tymoszenko i rozmowach słowacko-ukraińskich dotyczących wojny gazowej, którą Rosjanie prowadzili wtedy przeciwko Ukrainie. Tymoszenko po prostu potraktowała, najpierw kazała Fico czekać na siebie bardzo długo w Kijowie, a później wprowadziła media na spotkanie, które miało być poufne i dyskretne. No i potraktowała go po prostu jak szmaciarza, którym można tam porzucać po tej sali, na której rozmawiano na ulicy Hruszowskiego. I to nie pozostaje bez konsekwencji. Moim zdaniem ten taki postsowiecki styl uprawiania dyplomacji, on bardzo Ukrainie szkodzi, czego przykładem są też stosunki z Polską. No ale wróćmy do analizy sceny politycznej, odbiegając od tego, co się działo w przeszłości z Fico i Ukraińcami. Słowacją rządzi antyukraiński Fico i spoglądający z sentymentem na Rosję. Na Węgrzech mamy ciągle Orbana, w Austrii ostatnio nie formują rządu, ale zwyciężyli, co też ma znaczenie w sensie takich nastrojów społecznych, wolnościowcy, posthajderowcy. W Niemczech dwie skrajności, czyli Sahra Wagenknecht plus AfD, mają niezłe sondaże, we Francji lepeniści. Także mówimy o sytuacji, w której znaczna część Europy zaczyna po prostu iść w kierunku populizmu, a to nie wróży nic dobrego dla Ukrainy. Jeśli mówimy o Stanach Zjednoczonych, to również demokraci nie będą gwarantem stałej i radykalnej pomocy dla Ukrainy.
Oni też będą kierowali się nastrojem, który istnieje w Stanach Zjednoczonych. Tam problemami są migracja, jest kwestia infrastruktury, jest kwestia rywalizacja z Chinami, jeśli chodzi o sprawy międzynarodowe, to jest kwestia Bliskiego Wschodu. To nie jest na pewno kwestia Ukrainy. Amerykanie wysyłają systemy THAAD na Bliski Wschód razem z załogami, co pokazuje, jak bardzo różne jest traktowanie Izraela jako partnera w polityce bezpieczeństwa Ukrainy. Także moim zdaniem jesteśmy w przededniu drugiego rozbioru Ukrainy. Pierwszy miał miejsce w 2014, kiedy w zasadzie bezkosztowo Rosjanie wzięli Krym i wywołali separatyzm na Donbasie. Teraz ten Turbo Donbas, to porozumienie kolejne w stylu mińskiego będzie po prostu drugim rozbiorem Ukrainy i to nie będzie gwarantowało bezpieczeństwa dla Ukrainy, nie da trwałego bezpieczeństwa Ukrainie, bo cele, jakby Putin widząc sytuację na świecie i gospodarczą, i polityczną, i nastroje na Zachodzie, te cele maksymalizuje znów w odniesieniu do Ukrainy. Po wycofaniu się spod Kijowa w lutym 2022 on je znacznie ten dywan zwinął, ale teraz z powrotem, widząc to, co dzieje się na świecie, zaczyna hulać po prostu wobec Ukrainy. I to jest bardzo zła informacja dla Ukraińców. Chociażby, no, nawet jak już schodzimy do konkretu, ostatnio odwołano Ramstein z udziałem Bidena z powodu huraganu, który zbliżał się do Stanów Zjednoczonych i to była oczywiście prawdziwa informacja. To nie było wymiganie się od Ramstein, no ale do Ramstein już nie powrócono z udziałem Bidena, prawda? To spotkanie, jeśli się odbędzie, no nie będzie tak ambitne po prostu jak spodziewał się Zełenski. No Zełenski podróżuje po Europie, przedstawia plan zwycięstwa. Ostatnio był u Meloni, natomiast no też znamy nieoficjalne wypowiedzi Meloni na temat, z rozmów z pranksterami, na temat tego, jak ona widzi przyszłość wojny na Ukrainie, o tym, że mimo wszystko też będzie chciała dążyć do jak najszybszego zakończenia konfliktu. Europa po prostu zaczyna traktować wojnę na Ukrainie jako problem, który trzeba szybko i jak najniższym kosztem rozwiązać. Dowodem są też zapowiedzi Niemiec na przykład, że nie będą dostarczali broni ciężkiej.
Powiedziałeś o drugim rozbiorze Ukrainy. Ja sobie to zacząłem szybko liczyć i reformy w Polsce rozpoczęły się w 1764 roku, kiedy Stanisław August wstąpił na tron. Później był pierwszy rozbiór w 1772-3. 31 lat od początku reform do końca państwowości polskiej było, do 1795 roku. My jesteśmy w tym momencie, jakbyśmy liczyli ten czas ukraiński, jesteśmy gdzieś w połowie lat 80. XVIII wieku. Tak to sobie zacząłem zestawiać, bo jeżeli był drugi rozbiór Ukrainy, to pytanie, Czy będzie też trzeci, czyli próba wzięcia Odessy i kompletnego przetrącenia państwa ukraińskiego? Strasznie jesteśmy pesymistyczni, Zbyszku. Może ja tylko z drugiej strony dodam, że wiesz, ja wrócę do najlepszej lektury, jaka była o rosyjskiej gospodarce, bo jedynej prawdziwej, czyli do raportu Rosyjskiego Banku Centralnego o perspektywach na kolejny rok, który pokazywał, że nie chodzi o to, że Rosjanom zabraknie pieniędzy, ale że po prostu gospodarka się zadusi też brakiem ludzi. I pytanie, czy z drugiej strony my nie przeceniamy zdolności Rosji do trwania w tym konflikcie. Szukam optymistycznego zakończenia tej naszej rozmowy.
Wiesz, no, mówisz o Odessie czy Charkowie. To nie jest takie proste, żeby pójść dalej w kierunku Dniepru w takim rozumieniu południkowym, no bo w rozumieniu równoleżnikowym Rosjanie nad Dnieprem już są, prawda? To nie jest proste zadanie. To są miasta, no, Charków mimo depopulacji ciągle jest ogromną metropolią, tak samo jak Odessa. I też myślę, że stosunek Zachodu na pewno jest inny do tych ambicji rosyjskich na zachód od Dniepru, czy też nawet wobec ambicji wobec Charkowa. Trzeba po prostu trzymać kciuki za jak najbardziej ambitne gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy, za rozwiązanie, które po prostu będzie jakąś przynajmniej prowizorką architektury bezpieczeństwa w Europie Wschodniej, no za czymś, co też przełoży się na względne nasze bezpieczeństwo.
No i właśnie ostatnie pytanie o nas, dlatego że wiele razy, kiedy rozmawialiśmy, podkreślałeś, że my powinniśmy mieć świadomość tego, że dla nas największe zagrożenie tu i teraz i w najbliższych latach to nie jest zagrożenie z kierunku południowo-wschodniego, tylko północno-wschodniego. Jakiegoś rodzaju szerszej, większej albo mniejszej rosyjskiej prowokacji czy agresji wobec państw bałtyckich, wobec północnego wschodu Polski, jakiegoś proxy działania poprzez Białoruś. Czy myślisz, że to zamrożenie konfliktu, ten Mińsk III czy drugi rozbiór Ukrainy, to będzie coś, co może wyznaczać taki moment, który będzie nas pchał w stronę no tego, że to zagrożenie się jakoś zacznie realizować?
No to zagrożenie zacznie się realizować, tylko pytanie, czy elity polityczne państw wschodniej flanki NATO rzeczywiście wezmą się do roboty i zaczną to bezpieczeństwo tego, co Sikorski nazywa twierdzą Polska, wzmacniać, no bo to jest zawsze po wynegocjowaniu jakiegoś takiego rozejmu separatystycznego następuje to wzmożenie maleje, jeśli chodzi o podejście do bezpieczeństwa. Pytanie, czy tak samo będzie tym razem, no bo przypomnij sobie 14 rok i 15, czyli dwa porozumienia mińskie. W zasadzie w tamtym okresie już Rosjanie eskalowali to napięcie wobec Ukrainy. Najpierw była aneksja, później był separatyzm, później były ataki na Mariupol z użyciem gradów i czołgów, które w zasadzie były obsługiwane przez załogi rosyjskie, tylko nieoznakowane. Czyli to skalowano to napięcie. Później zaczęto zamykać dostęp Ukraińców do Morza Azowskiego, eskalując napięcie na Morzu Azowskim.
A mimo wszystko my w Europie żyliśmy tak, jakby świat był po prostu bezpieczny, taki jak przed wojną na Ukrainie, taki jak w zasadzie nawet przed 11 września. I pytanie, czy tym razem nie będziemy świadkiem czegoś podobnego, że po podpisaniu jakiejś formy, czy po jakimś zawieszeniu broni pomiędzy Ukraińcami a Rosjanami, Zachód, mówiąc brutalnie, znów się wyluzuje, a my z nim razem i przestaniemy traktować te zagrożenia na wschodzie jako priorytet. Putina polityka wobec Ukrainy się nie zmienia i wobec Europy Środkowej. Nawet to dążenie do porozumienia, też przecież to nie dziennikarze, nie ja, nie ty wymyślili tą tezę o tym, że przyszłe porozumienie wokół Ukrainy, jeżeli Rosjanie będą dążyć do wynegocjowania porozumienia, które obejmie w zasadzie całą wschodnią flankę NATO, czyli krótko mówiąc będą dążyli do zdemilitaryzowania przy okazji wschodniej flanki NATO, do uniemożliwiania po prostu w pełni suwerennego funkcjonowania wschodniej flanki NATO i to już dziś jest z naszego punktu widzenia zagrożenie egzystencjalne. Jeżeli Rosjanie będą próbowali negocjować z Zachodem układ, który będzie dotyczył nas, czyli krótko mówiąc, że my będziemy daniem, a nie będziemy przy stole. To są zagadnienia, które już dziś nas dotyczą w znaczeniu egzystencjalnym, a Bałtów jeszcze bardziej.
I to też jest tak, że musimy sobie uświadomić, że rzeczywistość jest taka, jak rozmawialiśmy w zeszłym tygodniu, że wojna, zagrożenie, konflikt stają się zjawiskiem trwałym, długotrwałym i nieznikającym prawdopodobnie za naszego życia. Zbigniew Parafianowicz.
Dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo. Dużo pesymizmu. Do zobaczenia, Zbyszku, za tydzień. Mam nadzieję, że tutaj w Warszawie.
Wiesz co, nie uważam, że dużo pesymizmu, no bo przytaczałem przecież słowa deputowanego, który jest naprawdę wpływową osobą w Radzie Najwyższej, także to był bardzo pesymistyczny obraz.
No tak. I optymistyczny, tak.
Optymistyczny, przepraszam.
Idą na Petersburg. No dobrze. Dzięki, Zbyszku. Do zobaczenia.
Dziękuję.